Maj to już tradycyjnie czas, kiedy operacja Czysta Rzeka delikatnie się wycisza, ale końcówka maja to jest znowu tradycyjnie czas, kiedy prezentujemy Wam wyniki danej edycji. W tym roku, jak zwykle, wszystkie historie, które są związane z operacją Czysta Rzeka, zostały pobite. I tak, w tym roku 747 sztabów działało w całej Polsce. 949 akcji, czyli prawie w 1000 miejsc w Polsce sprzątaliśmy. Łącznie w tych wszystkich sztabach i w akcjach wzięło udział 31 376 wolontariuszy. I teraz ta liczba, która zawsze nas bardzo mocno powala, czasem niepokoi, a czasem cieszy, bo to jest 567 ton odpadów, które zniknęły tylko w tym roku z nadpolskich rzek, z terenów zielonych i z tych wszystkich miejsc, w których sprzątamy. Łącznie oznacza to, że od 2019 roku ponad 2000 ton śmieci tylko i wyłącznie dzięki z Wami mogliśmy się ich pozbyć właśnie z tych naszych terenów zielonych. Bardzo Wam dziękujemy za to, że byliście z nami podczas siódmej edycji. Liczymy na to, że w ósmej edycji znowu spotkamy się gdzieś nad rzeką. My w tej chwili do jesieni trochę będziemy odpoczywać, a jesienią znowu widzimy się w lesie, nie nad rzeką, chociaż nad rzeką pewnie też. Do zobaczenia, wielkie dzięki i cześć!